Troszkę się nam wszystko pokrzyżowało. Przyszła burza, moi mili. Haha, nie wiem, jak wam teraz nagram to miasto, ale coś wymyślę, z tym, że nie będzie na pewno tak ładnie wszystkiego widać, ponieważ najzwyczajniej nie ma słońca. Zapraszam na nowy odcinek.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popali ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloku, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Witajcie kochani. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony od początku do samego końca tylko i wyłącznie wybrzeżu miasta San Pedro. Wybrzeżu, które moim zdaniem jest przecudowne i zaczarowane. Dlatego też poświęciłem na nagranie wam tego vloga 2 dni mojego życia. W odcinku będzie też co nieco o czarnoskórych natrętach i naciągaczach, których naprawdę mamy już serdecznie dosyć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Miłego oglądania, kochani widzowie. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, spójrzcie, co jest za moimi plecami. Życie, pora deszczowa, pora deszczowa, proszę Państwa. Tak jak w ostatnim odcinku mówiłem wam, że musimy porządnie jeść. Pokażę wam, co mamy dzisiaj do jedzenka w tym naszym hotelu. Naprawdę. Jedliśmy to wczoraj, smakuje to wyśmienicie. Powiedzmy, że jest to afrykański rosół. <laughs> Po prostu jest to zupa z kurczaka. Do tego taki ryż. Koszt takiego dania to jakieś 8 euro na dwie osoby, także tanioszka. Za chwilę idziemy nagrywać wybrzeże. Specjalnie dla was, proszę Państwa. Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Zanim jeszcze wyjdę nagrać wam wybrzeże, przyszedł czas na pranie, moi drodzy. Ściągamy sandały. Nasypałem do wiadra proszku, wlałem wody. No i co w takich spartańskich warunkach? Trzeba prać. Mógłbym to dać jakiejś mamie, wyprałaby to na pewno porządniej na tych swoich tarkach. Ale co? Nie chce mi się teraz szukać żadnej mamy, więc biorę sam. <laughs> Tak to wygląda u nas. Higiena jest bardzo ważna, więc trzeba co jakiś czas prać te śpiwory, ponieważ najzwyczajniej śmierdzą.
Na pewno zastanawiacie się, ile kosztuje taka taksówka, więc słuchajcie, przejechaliśmy 4 km i zapłaciliśmy troszkę ponad złotówkę za jedną osobę. <laughs> Haha, czyli jak za darmo. Troszkę zmieniliśmy dzisiejsze priorytety. Nie idziemy nagrywać wybrzeża, pogoda się mocno popsuła. Jedziemy wypłacić pieniądze do naszych nowo poznanych znajomych. Jutro nagramy wam wybrzeże. Niby taka bieda, moi mili, a zobaczcie psiarskie jakie mają fury. No coś niesamowitego.
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 8-6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars, I'm flipping the, flipping the, flipping the. On record, off record. I still count wins when they doubt it. On.
Wróciliśmy do hotelu, przestało padać. I teraz tak, idąc w tą stronę, za 3 km jest podobno przepiękna laguna, więc chciałbym bardzo to zobaczyć i wam to pokazać. Niestety przy takiej pogodzie nie wiem, czy to fajnie wyjdzie. Aczkolwiek przestał padać deszcz, więc idziemy, proszę państwa. W drugą stronę 3,6 km jest port. Tam pójdę jutro. Czy będzie padać, czy nie będzie padać, nieważne. A więc idziemy razem zobaczyć tą lagunę. Jak widzicie, po raz kolejny to powiem, pogoda nas nie rozpieszcza. Zaraz gdzieś tutaj w rogu albo tu pokażę wam, jak będzie wyglądał ten tydzień. Codziennie mają być burze, więc pora deszczowa nadeszła. Niestety, ta pora deszczowa może nas zgładzić, przeraża mnie. Mogą nam zgnić namioty. Już nam jakieś tam grzyby wchodzą w namioty, więc naprawdę robi się coraz ciężej. Ale my lubimy wyzwania, wiecie, że my lubimy wyzwania. Myślę, że tak nas zleje nieraz, że odechce mi się podróżować. Ja wam to mówię całkiem poważnie. Co może nas jeszcze zgładzić w tej podróży? Himalaje, na pewno. Tam będzie bardzo ciężko. Będzie brak tlenu, palimy obaj papieroski, więc sami wiecie, jak to wygląda. Następna rzecz, która może nas zgładzić, moi mili widzowie, to mrozy i zima. Na przykład, nie wiem, powiedzmy, że wjedziemy do Rumunii w zimę. Będzie minus 20, minus 30 stopni. Wiecie, jakie teraz są anomalia na świecie, jeśli chodzi o pogodę. I to też mnie przeraża. Ale jakoś to będzie, jakoś to będzie. Dobra, idziemy. 3 kilometry wybrzeżem w tą stronę. Nie wiem, czy widzicie ruiny tych domów. Patrząc na mapę, myślałem, że będę musiał przejść to naokoło. Google Maps tak sugerowało. Myślałem, że jest tu jakiś hotel, ewentualnie prywatne domy, ale to są jakieś ruiny, więc zaryzykujemy. Spójrzcie, tam jacyś ludzie coś robią, nie wiem, może kraby łapią, nie mam zielonego pojęcia. Idziemy, ryzykujemy, a co?
Jest tu przepięknie, mimo wszystko, że pogoda nie jest najlepsza. Wow, jest coraz ciekawiej. Nie nagrałem wam tych ludzi. Wiecie dlaczego? Praca youtubera jest taką troszkę haniebną pracą. Bardzo często widzę po twarzach ludzi, których nagrywam, że im to nie pasuje i wcale im się nie dziwię. Więc nie zawsze nagrywam. Tutaj były kobiety z małymi dziećmi, które łapały kraby i sobie je smażyły na grillu. I wiecie, mógłbym podejść, nie znam francuskiego, więc przez translator mógłbym podejść i się zapytać, czy mogę to nagrać. Ale nie chcę, bo nie chcę wchodzić z butami w czyjeś prywatne życie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ale to jest petarda. Spójrzcie. Kocham wybrzeże. Nieważne czy oceanów, czy mórz. Wybrzeża są zajebiste.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the
Słuchajcie, wlazłem oczywiście w ten obiekt, bo jakby inaczej nie wytrzymałbym. Zapytałem tego pana za mną, czy mogę tutaj sobie pokręcić. Zgodził się. Zobaczcie, jakie fajne ruiny. Jakiś hotel tu był. Nieprawdopodobnie, a na pewno. Tutaj był basen. Wow, to jest bajka, co? I tutaj zobaczcie, dziesiątki hotelowych domów. Wszędzie na wzgórzach. Kiedyś to było na bogato. Kurde, za często używam tego słowa na bogato. Mam nadzieję, że was tym nie drażnię. No ale taki jestem po prostu. Przykleiło mi się to słowo i bardzo go nadużywam. Niesamowite miejsce, naprawdę fajne. Myślę, że ten cholerny wirus, który był kilka lat temu, nie mogę powiedzieć jaki, algorytm z YouTube'a zaraz mnie złapie i będzie przypał, zrujnował ten hotel. Słuchajcie, ten cholerny wirus zrujnował bardzo dużo takich hoteli. Będąc na Sri Lance rok czy 2 lata temu też widziałem ruiny prześlicznych hoteli i ludzie mi tam mówili, że to wszystko przez ten cholerny, pieprzony wirus. Zobaczcie tych dzieciaków za mną, łapią kraby. Tu wszyscy w koło łapią kraby. Nie wiem, czy wiecie, kraby chowają się w takich właśnie dziurkach. Tutaj jest duży krab, tu w tej małej baby krab. I te dzieci po prostu zarabiają. Cześć dzieciaki. Niesamowicie to wygląda, co?
Widzowie, bardzo, bardzo często się z tym powtarzam i będę się powtarzał. Może nie w każdym odcinku, ale prawie w każdym. Gorąco zachęcam do podróżowania. Życie jest tylko jedno. Życie jest krótkie, nigdy nie wiecie, kiedy przyjdzie ten dzień i po prostu umrzemy, prawda? Więc podróżujcie, podróżujcie ile wlezie, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. Ale tu jest pięknie, jest petarda. Bonsoir, monsieur. Patrzcie, są nawet świnki. <laughs> Haha. Ale się wpieprzyłem w jakieś, muszę po cichu powiedzieć, slumsy. Nie mam ani noża, ani gazu. Jestem debilem, mogłem wziąć chociaż gaz w kieszeń. Ale ci ludzie są okej, są spoko. To nie Somalia, proszę państwa. W dalszym ciągu idziemy zobaczyć lagunę. Dotarłem nad tą śmieszną lagunę. Dlaczego mówię, że śmieszna? Ponieważ, jak ja to wam mówię, nic nadzwyczajnego, sami zobaczcie. Trafiło się dwóch koleżków natrętów tych za mną, ale poradzę sobie z nimi nawet bez gazu. <laughs> Nie ma problemu. Więc lazłem 3 kilometry tylko po to, żeby pokazać sobie i wam to takie śmieszne jeziorko. Tak myślałem, że nie będzie to nic fajnego, ale to, co widzieliśmy po drodze przez te 3 kilometry, naprawdę przynajmniej na mnie zrobiło wrażenie. Nie wiem jak na nas. Tam widać panoramę miasta San Pedro. Nie wiem, czy ją widzicie w swoich odbiornikach. To jest petarda. Dobra, wracam. Muszę jeszcze sobie poradzić z dwoma cwaniaczkami. Tutaj coś takiego jak koparka prawie że nie istnieje. Ci ludzie naprawdę bardzo ciężko pracują. Dostają tak śmieszne grosze. Mógłbym sprawdzić w internecie, ile zarabiają, ale raz, że internet jest przekłamany, a dwa, że nie chcę, bo to jest naprawdę bardzo przykre, proszę Państwa, to jest bardzo przykre. Standardy u nas w Europie, a standardy w Afryce jest masakra. W Etiopii, jeśli uda nam się dojechać do Etiopii, w co bardzo głęboko wierzę, ja będę tam płakał. Będę tam płakał, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiecie, co się dzieje w Etiopii, ale Etiopia jest to jeden z krajów, gdzie jest klęska głodowa, gdzie ludzie są tak chudzi, chudzi jak patyk. I naprawdę ja tego nie ogarnę psychicznie. Strasznie się boję Etiopii.
Przed chwilą przelazłem, ja to się zawsze muszę wpieprzyć w jakieś gówno. Przez takie ciężkie slumsy. Wyobraźcie sobie, że dziewczyna na przykład młodsza, dużo ode mnie, bardzo ładna zresztą. Nie wiem, czy ona siku robiła, czy kupę. Przeszedłem 2 metry od niej i nic, zero reakcji. Dzieci uciekały, jak mnie widziały. Nikt nie odpowiadał, jak mówiłem bonsoir monsieur albo bonsoir madame. Więc naprawdę się zesrałem. Słuchajcie, byłem w różnych slumsach, w różnych zakątkach świata i na przykład w stolicach, w wielkich miastach, chodząc po slumsach, gdzie prawie każdy ma broń i każdy ma maczetę, nie byłem tak zesrany jak teraz, naprawdę. Przeszedłem, żyję, mam się dobrze. Nie wiem też czemu zawsze tam, gdzie są wioski rybackie i są te slumsy, ci ludzie mnie przerażają. Naprawdę, moim zdaniem, to jest tylko moje zdanie, nie? Ale jest tam bardzo niebezpiecznie. Z samego rana przeszła burza, ale teraz jest przepięknie, wyszło słoneczko, naprawdę mamy dzisiaj farta. Spójrzcie, jakie fantastyczne jedzenie. Zapłaciliśmy za to na dwie osoby niecałe 5 euro. Tutaj kurczaczek oczywiście. Powiem wam tak, lepszy kurczaczek niż rybka, więc mogę to ze smakiem zjeść. Znalazłem dzisiaj, słuchajcie, na Messengerze urywek filmu, który nagrałem do jakiegoś znajomego. I na tym filmie jest przedstawiona nasza pierwsza noc w tej podróży w Portugalii. Spaliśmy w kontenerze, tak, dobrze słyszycie. Początkowo pojechaliśmy sobie do jakiegoś lasku poza Porto, żeby przespać się na hamakach, ale przyszła straszna nawałnica, naprawdę potężnie padało i wiało. Więc uciekliśmy z tego lasu, znaleźliśmy jakiś parking. Na parkingu były kontenery, otworzyliśmy sobie jeden kontener i w ten sposób schowaliśmy się przed tym sztormem. Wkleję wam zaraz ten film. Zjemy sobie śniadanko i za chwilę ruszamy zwiedzać i pokazywać wam wybrzeże. Takie mamy rowery, nie? Wczoraj kupiliśmy. Jeszcze musimy kupić namioty, parę rzeczy. Joseph tu pakuje, pa w kontenerze spaliśmy dzisiaj. <laughs> Zobacz, jakie mamy fury, człowieku. Ten jest mój, a Joseph ma taki sam, tylko inny kolor. Jeszcze pokazuję. Tara! Niebieskawy, no. Pozdrowienia z Portugalii, na razie jest brzydko. Taka sytuacja, słuchajcie, wyruszyłem dzisiaj w drugą stronę wybrzeża. Widzicie te skały, są to jakieś skały miłości, tak jest napisane w internecie, nie mam pojęcia, co to jest. Siedzi tam jakiś czarnuch i chciał pieniądze, żebym w ogóle wszedł tam, więc Jezu. Dobra, wszedłem sobie tutaj tak. Nie będą ode mnie wyłudzać pieniędzy. Słuchajcie, nie dajcie się. O, nie wejdę tam, za stromo. <laughs> A może się uda, spróbuję. Nie dajcie się oszukiwać tym czarnoskórym ludziom, ponieważ to są naciągacze. Zobaczą tylko białego człowieka i od razu za byle chcą pieniądze.
Ale to fajnie, co? Na przykład, słuchajcie, wczoraj w mieście robiłem siku w krzaki, przysłowiowo. Podszedł czarnoskóry typ i powiedział, żebym mu zapłacił, bo sikam w krzakach. Józek po francusku mu powiedział, że ty też tu sikasz, po prostu sobie poszliśmy i go wybrychtaliśmy. Nie dawajcie się oszukiwać tym ludziom. Ja rozumiem, że oni nie mają pieniędzy, że jest to biedne państwo, ale niech sobie idą do pracy, a nie wyłudzają.
Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in a Rico.
Udało mi się jakoś tu przedostać, wczłapać, że tak powiem. Muszę wejść jeszcze tam na górę. Z telefonem powiem wam, że nie jest to taka prosta sprawa, aż mi się ręce całe trzęsą. Ale jakoś się wczłapałem. Chyba sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę, ładnie tutaj za mną, prawda? Jakoś udało mi się wejść na górę, ale powiem wam szczerze, że już nie zejdę. <laughs> Haha, poważnie, będę musiał chyba wrócić inną stroną. Widoczki są zacne. Jest tu cudownie, przepięknie. Nie wiem, czy ja dotrę do tego portu. Pierwsza przeszkoda. Cześć, dzieciaki! Kurde, nie przejdę tędy, ale jest lipa. Może spróbuję po tych kamieniach. Lo, nie mam wody, koleżko, nie mam, przepraszam. Widzicie, ja już coś chcą wodę. Jakbym miał, to bym im dał, bo nie chcą pieniążków. Ale niestety nie mam nawet wody, więc im nie dam. No i dobra, idziemy po tych kamieniach. Ciężka przeprawa, tym bardziej, że jestem na boso. Ale czego się nie robi, żeby wam coś pokazać? Ja potrafię zrobić dużo. Muszę bardzo uważać, bo jestem na boso. O, tam jest ciekawie. Bardzo ciekawie. Ciekawe, czy da się tam przejść. Zaraz zobaczymy.
Whoa, whoa, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and
Już mi się przykleiło dwóch koleżków. Ej, ja już tracę do tego cierpliwość, zaraz dostaną po liściu i się skończy. Naprawdę, nie żartuję. <laughs> Są bardzo irytujący ludzie w Afryce. Oni myślą, że ja im dam pieniądze. Gówno im dam, nie dam im nic. Niech sobie idą do pracy, jak im się nie chce uczyć. Wybrzeże San Pedro jest przepiękne, spójrzcie, jest już trzeci. Chłopaki, idźcie stąd, nie dam wam nic. No money. Wypad.
Idź stąd, młody. Już się gotuję, nie? Chodzą za mną jak jakieś przylepki. Zobaczcie, jaka przepiękna plaża. Niesamowita. Ale elegancka plaża, spójrzcie. Uwielbiam plaże, które są w takim łuku. Są naprawdę niesamowite. Dzieciaki sobie poszły. No już niewiele brakowało i naprawdę bym któregoś strzelił. Jest tu przepięknie, moi mili. Przecudownie. Pokażę wam jeszcze tą niesamowitą plażę z drugiej strony, z innej perspektywy. Powiem wam tak, idę sobie zaraz gdzieś tam usiąść w cieniu na kamień i będę montował dla was ten film. Naprawdę bardzo przepięknym i przyjemnym miejscu, moi mili. <laughs> Haha. Kolejna, następna piękna plaża. Port jest za tą górą. Dojdę tam, chyba tam dojdę. Ale to jest niesamowicie pięknie. Teraz pokażę wam tutaj hotel. Ten już jest bardziej ekskluzywny. Więc kolego, koleżanko, serdecznie was zapraszam do miasta San Pedro na odpoczynek, na wczasy. My naprawdę jesteśmy tutaj trzeci dzień, jutro ruszamy do Abidżan i bardzo dobrze odpoczęliśmy i zregenerowaliśmy się przede wszystkim. Dobrze pojedliśmy, dobrze popiliśmy. Czuję się pierwszy raz w tej podróży wypoczęty, wystarczyły tylko 3 dni. Więc cieszcie się moim szczęściem. Znajdziecie tu hotel na każdą kieszeń, i budżetowy, i myślę, że 4-5 gwiazdkowe też się znajdą. I te afrykańskie kontrasty, tutaj prześliczne hotele, spójrzcie sami. A tutaj jakaś rudera, gdzie mieszkają niestety bezdomni. Kontrasty na czarnej Afryce są potężne, są tak wielkie, że tego się nie da czasami opisać nawet kamerą.
Energy sure like bars will land like a missile straight to the plan. Energy's more than everything, man. Energy's mad, don't mess with the ram. Certain things in life gotta overstand. That's disappointing, don't do this, man. With your energy, yeah, can't do this, man. Energy's, yeah, like a sizzling pan. Four meetings already is urgent, fam. If the energy's right, we can do this, man.
Niestety nie uda mi się pokazać wam portu, który jest tam za tamtą górą. Fale są zbyt potężne, mogłyby mnie zmiażdżyć o skały. Więc zdrowy rozsądek mówi mi, żeby tego nie robić. Siadam sobie zaraz tutaj na tym kamyczku i kleję dla was film, proszę państwa.
Myślę, że pokazałem wam sporo. Pokazałem wam przez ostatnie 2 dni jakieś 7 kilometrów wybrzeża miasta San Pedro, które jest magiczne. Musicie przyznać mi rację. Proszę Państwa, przepięknie dziękuję za uwagę, za to, że mnie oglądacie. Bardzo dziękuję też ludziom, którzy nas wspierają. Gdyby nie wy, nie bylibyśmy tu, gdzie teraz jesteśmy. Więc naprawdę wielki szacuneczek dla Was. Na dzisiaj to wszystko. Przepięknie jeszcze raz dziękuję. Jutro jedziemy do Abidżan. Startujemy, mamy troszkę ponad 300 km. Być może nagram wam coś jutro z miasta. Portu wam już nie nagram, ponieważ tędy się nie da przejść, naprawdę nie ma opcji. Aż tak nierozsądnym człowiekiem nie jestem, żeby próbować chociażby. Więc nie, portu wam nie pokażę. Od strony ulicy do portu nie wejdę, ponieważ nie jestem pracownikiem portu. No ale trudno, pokazałem wam sporą część wybrzeża tego miasta. Jeszcze raz dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku, kochani.